Hej! Ten odcinek miał pierwotnie być o skopofobii, czyli nowym update'cie, który zostanie dodany do SCP SL. Jednak na świecie obecnie dzieją się trochę poważniejsze rzeczy, tak sobie wydaje mi się, i myślę, że powinienem nagrać o tych rzeczach. Mianowicie, zobaczymy sobie w tym filmie, jak świat radzi sobie z epidemią koronawirusa. Jak dobrze wiemy, już od 2 tygodni w Polsce i nie tylko panuje kwarantanna, przez którą wszyscy muszą siedzieć w domach, nie można wychodzić nigdzie, nawet do sklepu, nie można chodzić do szkoły, wiele miejsc publicznych jest pozamykane. I teraz pozostaje jedno znaczące pytanie, jak z taką sytuacją sobie poradzić? Na to odpowiedź podają nam na przykład włoscy mieszkańcy, którzy balują, tylko że na balkonach. Bawili się młodzi, bawili się też starzy, bo przecież jak nie można wychodzić z domu, to również trzeba się jakoś rozerwać. Ale rozerwać się w domu, a nie tak jak studenci z Olsztyna. Pozwólcie, że nie skomentuję tego, ale jest to właśnie przykład, jak się nie zabawiać podczas tej epidemii, gdyż no nie są to przelewki. Przejdźmy teraz do innego, trochę kontrowersyjnego tematu, jakim są e-lekcje.
Jeszcze raz próbę pracy z Wami pod warunkiem, że nie będziecie nikogo zapraszać. Jutro spróbujemy pracować jeszcze raz. Jeżeli się to nie uda...
Tak, jadłem gówno, ale piłem jednorazowo, kurwa, tylko jeden raz. I nie
Się dzieje.
Daj rangę.
Dawaj rangę. Dawaj rangę.
Dawaj rangę.
Z tego widać, że chyba nie wszyscy zrozumieli pojęcie elekcji, a wnioski wyciągnijcie sobie sami. I sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy to zachowanie było na pewno do końca moralne. Dobrze, czas więc przejść do przedostatniego tematu, jakim są księża i ich live'y. No chyba nie wszyscy księża wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Zresztą zobaczcie sami.
Buonasera, ci ritroviamo insieme per pregare, io in chiesa e voi a casa.
Na nagraniu widać, że ksiądz chciał po prostu przeprowadzić normalną mszę, ale pierwsza styczność z technologią boli i jak widać nie do końca poradził sobie z uruchomieniem live'a, przez co uruchomił śmieszne filtry, co doprowadziło do tego, że na live'ie wierni mogli oglądać, jak na przykład podnosi hantelki podczas kazania. Niestety nie był to jedyny przypadek i takich było znacznie więcej. I tutaj, broń Boże, nie mam zamiaru nikogo obrażać, ale nawet wierni nie mogli przejść poważnie obok czegoś takiego.
Cortesemente, buongiorno. Questo signore che mi sta disegnando con varie maniere.
A na sam koniec przechodzimy do tematyki gier i mojego kanału. Mianowicie ostatni odcinek miał być ze skopofobii, z tego, co pojawi się w nowym update'cie, z tego, kiedy ten update wyjdzie, ponieważ był on zapowiedziany na marzec. Zapowiedziany na marzec! Jednak niestety przez koronawirusa update został przełożony na kwiecień, nad czym trochę ubolewam, ale z drugiej strony rozumiem Northwood za to, że nie chce obecnie mieszać ludzi w testy update'u, skoro jest tak jak jest. Miejmy nadzieję jednak, że w kwietniu ten update się pojawi i będę mógł wam w końcu nagrać świetny odcinek o tym, co nowego zostało dodane.